Dostałem się. W końcu. Tyle czasu starania. Fame M M A. Nadchodzę. Siema, jestem Knaczi, a to moje zgłoszenie do Fame Booster. A na mojej walce wyzywam algorytm TikToka, bo za długo już jestem poniżany, moje TikToki nie są oglądane i ja mam tego dość po prostu. Wyzywam cię, kolego, bo to, co się odwala, to jest po prostu jakiś kiepski żart. Zobaczysz, co z tą zrobię w tej klatce. Będziesz bity, będziesz płakał i będziesz żałował tego, że moje TikToki nie stały się wiralem, rozumiesz to? Wiesz, co z tą zrobię? Zabiję cię! Knaczi na Fame M M A Booster jest tak samo oryginalny jak Kylie Jenner na moim zdjęciu. Lalunia, ale ty mądrze gadasz. Panowie, Knaczi, myślę, że to będzie idealny zawodnik na Fame Booster. Mam na to trzydziestostronicowy dokument, dlaczego powinien się dostać.
Knaczi, jakie to uczucie wygrać Fame Booster?
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Knaczi, wstawaj.
O Jezu.
Wstałeś się.
O nie. Po co?
Bo będziesz... Zobacz, buzi ci się przyda.